A masz karty do otwierania w FIFIE?
Czy mam kartę do otwierania w FIFIE?
No. Tak, no chcę tylko wiedzieć.
No zobaczymy.
Dobra. Wiem, kto to jest.
Kto?
Mbappe.
Mbappé?
No.
Masz jego kartę?
Tak.
No to widzisz.
I Cristiano.
Hm. No to widzisz.
Nawet jest taka zwykła.
Okej.
Taka zwykła karta Cristiano.
Robić coś ważnego?
Co?
Nie, bo mama... Powiedziałeś mamie, że musisz przyjść po coś ważnego?
No.
Czy troszkę ją oszukałeś?
Tak malutko.
Tak malutko, okej.
O, tak siupinkę.
Taką ciupinkę.
No.
No to ci odpalimy jakąś kartę.
No, tylko się pytam.
A jakąś paczkę ci znajdziemy.
No dobra.
No.
Tato, a ile taka jedna paczka kosztuje? Gemów tych, tych coinów. A kto to jest?
No różnie. To jest jakaś dziewczyna, która gra w piłkę. Ale nie wiem z jakiej drużyny, jak się nazywa. Znaczy z jakiej drużyny to z Chelsea, ale... Bo widzę, że ma koszulkę z Chelsea, ale kto to jest? Nie wiem.
Ja też.
Nie wiem.
Ale znam jednego. Mbappé.
Masz Mbappé?
No.
Okej.
Tato, po co ty sprzedajesz Cristiano Ronaldo, jak on jest najlepszy?
No już go sprzedałem, stary.
Ale po co? Pytanko. Takie...
O, jakieś paczki do tworzenia.
Salną. Jakąś.
Co jest?
Nie wiem.
A, to się samo, kurczę, otworzyło.
O nie.
Wolisz Ronaldo czy Messiego?
Ronaldo?
Wszyscy, tak?
No ale lubię Messiego.
A czemu go lubisz?
Bo go lubię.
No możesz go nie lubić?
No po prostu go lubię. Fajny jest.
Fajny jest.
No.
Da, ta będzie najlepsza.
Jaka ta?
No, musisz enterkiem sobie otworzyć.
Gdzie jest to?
No, enterek to jest to.
Ciekawe co trafię. Już się boję.
O, jakiegoś Włocha nasio. Chiellini.
No.
Czy tam Chiellini. To dobry jest Włoch. Jeden z lepszych na swojej pozycji. A tu jeszcze musimy sobie wybrać jednego albo drugiego.
Lili.
Którego chcesz? Prawo, lewo.
Ten.
Ten?
Ten ma więcej.
Aha! Po overallu. Patrzymy.
No. No tam.
Dobra. No to dziękuję za otworzenie paczki.
Im więcej, tym lepiej.
Dzięki bardzo.